Zapraszam Taazy'ego i A J-a tutaj obok mnie.
Ale już dla mnie kolejna waleczka.
No właśnie ja mówiłem tutaj, że jeżeli ja bym był buchmacherem, to przy waszym starciu bym chyba dał najniższy kurs na to, czyli bylibyście największym faworytem, że to może być walka wieczoru.
Walka wieczoru, że to może być walka wieczoru?
Tak.
Miałem w ogóle się kłócić, powiedzieć na konferencji, że no to jednak A J duży youtuber, ja teraz jestem na fali wznoszącej, też dużo ludzi chce obejrzeć moją walkę i chciałem się kłócić o tą main event.
No. Mhm.
Chciałem się kłócić, ale jak oni się tak już wyzywali i tak prowadzili tą konferencję.
A to chciałeś kłócić się jeszcze na panelu.
Tak, nie, nie. Oni, o, ja też uznałem.
Na kon-, na konferencji chciałem, ale jak oni już mieli taki dym, taki mocny, mówię, aż głupio się, jak dymią tak, to już jak ten.
Tak, tak, tak. Ja też uznałem, że ja też tak myślałem, ale uznałem, że oni bardziej już wtapiają się w ten klasyk tego podsycenia, że im to mimo wszystko bardziej pasuje.
Aha.
Ja to na przykład zrozumiałem, nie?
Tylko teraz pytanie, zobaczcie, czy to dym jest najciekawszy dla widzów, czy na przykład takie starcie na gali,
Nie, walka będzie najlepsza.
No
Walka będzie
gdzie właśnie wy
walka będzie...
najlepsza.
możecie dać zajebisty pojedynek.
No tak.
Walka będzie lepsza.
Pierwsze, kto ma większe ego?
Taazy.
No, możliwe, że ja.
Dlaczego?
Ale moje...
Mówi głośno, głośno i wyraźnie o tym <laughs> mówi, no nie wiem.
Też moje ulubione, moim zdaniem ja wygram ten pojedynek, bo mam do, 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 większe doświadczenie i go zdeklasuję moim zdaniem.
Ale no.
Muszę jakby wszystko.
Jeżeli chodzi o ego, bo ja też mam bardzo duże ego, tylko myślę, że mogę gdzieś tam je w odpowiednim czasie ujawniać, a w odpowiednim, jakby kontroluję, Taazy nie kontroluje, tak bym
Mhm.
Mogę być ja.
powiedział.
Kto jest bardziej pewny siebie, może aż za bardzo?
Ja mi wydaje, że on jest za bardzo pewny siebie, bo to będzie taka...
No, mogę, mogę być ja.
Bo będzie deklasacja moim zdaniem.
Mogę być ja. Ja bym powiedział, że ja w tej walce nie jestem bardzo pewny siebie, nie?
Aha.
Bo ja w sumie, ja nie mam problemu z przyznaniem tego, że to jest lepszy zawodnik, no nie?
Mhm.
Tylko że uważam, że też jestem niedoceniany. Mogę być ja. Ja jestem, jestem pewny siebie.
Tak samo Pasut był za bardzo, za bardzo pewny siebie. Mówił, że ja tą walkę przyjąłem po pijaku i tak dalej. Taki też mi gadał w ogóle Pasut.
No. Tak?
No i chyba, no mówił tak, że a ja mówię, chyba to on właśnie po pijaku tą walkę przyjął.
Tylko kurczę.
Nie walnął dobrego researchu i też nie wiedział, jak się bije.
Słuchaj, jak e, oglądasz te wszystkie wywiady, widzisz te nagłówki Taazy, jak mówi o tobie, to będzie ujma przegrać z A J-em.
Weź sobie wyobraź po tym wszystkim, co się mówi, żeby on przegrał. A nawet nie przegrał, tylko żeby miał równe starcie, nie? Żeby się zaskoczył tylko, to już jest zwycięstwo.
Mhm. Ale ty serio tak uważasz, że to będzie ujma przegrać?
No trochę tak wiesz, no jednak jest, moim zdaniem no ja jestem dużo lepszy od niego, więc no raczej no to będzie dla mnie, no będzie, będzie to bolesna porażka moim zdaniem, nie?
Aha. Kto z was bardziej przeżyje porażkę?
No kurwa, no wiadomo, że ja bardziej <laughs> tę porażkę, bo on nie ma nic do stracenia.
Ja nie, ja nie przeżywam tak bardzo mojego losu we Freak Fightach.
Aha.
Ja to robię jako wyzwanie. No, Taazy, Taazy. Nie, nie ma co się rozpowiadać, na pewno stracenia do stracenia więcej.
Ty powiedziałeś a propos właśnie tego przeżywania porażek, że jeżeli Taazy przegra, to już więcej nie zawalczy.
Myślę, że może też, wiesz, dosłownie, że nie zawalczy, to nie, ale myślę, że, że to by było takie duże zniechęcenie, takie wyhamowanie tego rozpędzonego pociągu i wtedy przyjdzie chwila na odpoczynek.
No tak.
Tak widzę, w razie przegramy.
Na odpoczynek albo na jeszcze cięż-, cięższe treningi, ale akurat z tobą no, nie przegram, nie ma takiej opcji, aczkolwiek no jak się przegrywa, no to jeszcze bardziej bym wtedy trenował, wziąłbym się, mi się wydaje, dwa razy mocniej za, za treningi, nie?
Jest ogólnie takie powiedzenie, że im są wyżej, tym głośniej upadają. Boisz się tego?
Małe szanse daję A J-owi, no, no mówię ci, dziesięć procent mu daję, serio.
dziesięć procent?
dziesięć procent.
Jakby może też nie, jestem, nie mam jakiejś super diety, nie trzymam itp., no ale ja jednak już teraz pół roku żyję walkami, jedna za walką, za drugą. Dobrze się czuję, nie boli mnie nic, Ale walka za walką, niby jestem zmęczony bardziej tym medialnym tym, trochę może mnie to męczy, ale taką walki to mnie nie męczy, bo ja to lubię robić. Jeszcze za takie pieniądze to już w ogóle komuś sprać ryj, to zajebiście.
To szybciej wypadnie z gry, jeśli przegra.
Taazy.
Nie wydaje mi się. Twoją legendę...
Ja mogę przegrać, tylko ja, co z tego, że ja przegram? Ja, ja, ja mam całą swoją, ja mam, wracam do siebie, robię swoje.
No tak.
O tym mówię.
Tak.
To, co zawsze robię, mam swoje zaplecze ośmioletnie, nie? To, to mówisz o budowaniu właśnie królestwa. Ja mam osiem lat, siedzę i
Też tam coś trochę sobie zarabiam, też trochę dorobiłem, ale no robię w sensie, no, czy ja wypadnę z gry, mi się wydaje, że tak, ludzie, jakby właśnie zrobi sobie przerwę, to ludzie za, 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 zatęsknią, nie? Jakby wtedy dopiero.
gdy mówić tak albo nie, białe, czarne, no to wtedy tak.
Nie?
Jeżeli o osobę samą.
Tu bardziej też chodzi o to, czy ty przeżyjesz bez friku.
Aha, o, okej, okej.
Też cytat. Nie boję się przegranej, nie mam takiej presji, bo mam coś, co mnie reprezentuje, co robię w życiu i jakby nie jest to ważne, czy wygram, czy przegram. I tutaj piłeś też w stronę Taazy'ego, czy, czy raczej mówisz tylko i wyłącznie o sobie?
Znaczy nie, no ja mówię o sobie, no takie są fakty, nie? Ja, jakby w ogóle samo, samo wyjście do federacji, ja też się za często nie pokazuję i też parę lat temu jak byłem, to sobie powiedziałem, że jeżeli wyjdę, to tylko w przypadku, kiedy będę mógł, będę w stanie coś wnieść jakby dodatkowego do, te, do federacji i wejście jako, jako pomoc, wsparcie, a nie, jako, a nie tak, żebym ja potrzebował tej walki, żebym ja ją brał, bo jej potrzebuję, nie?
Mhm. Mhm. Mam kolejny też cytat, y, też od ciebie, A J. Jak ci idzie dobrze, to wszystko się klei. Jak ci nie idzie, jak zaczynasz być zależny, to już musisz kogoś całować po stopach i zaczyna być ciężej. A jak robisz swoje i coś reprezentujesz, to wszystko idzie.
No i to taka jest prawda, no.
Mhm.
Jakby to tak, to, to z własnego doświadczenia, albo masz deale i, i, i jest ich dziesiątki, przychodzi i mówisz tego nie chcę, tego nie chcę, tego nie chcę, albo wiesz, wcześniejsze sześć lat czy ileś, to ja praktycznie, wiesz, co któryś film deala jakiegoś miałem małego, a wszystko opłacałem ze swoich pieniędzy.
Mhm. Mhm.
I, ale widzisz, ale zawsze zarabiałem ze swoich biznesów własnych. Jakby nigdy nie, bardzo krótki czas zarabiam jako typowy taki influencer po prostu.
Mhm. A miałeś taki moment, że uważałeś Taazy'ego jako taki chwilowy strzał we frikach?
Na pewno na przestrzeni lat, jak obserwuję, to widzę, że, że żaden, <clears throat> żaden hype fizycznie nie jest w stanie się utrzymać tam, bo wszystko spada. No jest zawsze, tak samo ja, no na wszystko jest chwila i każdy ma te pięć minut i ja miałem, tak naprawdę, wiesz, no ja, ja jestem w swoich pięciu minutach, w tym, co ja robię, Taazy jest w swoich pięciu minutach, no przecież ile można się jarać postacią
Mhm.
No tak.
jedną?
A propos tego twojego królestwa, bo teraz wiesz, że jesteś królem freak fightów, nie wszyscy się z tym zgadzają, tak jak Denis Labryga.
Tak.
I nie do końca ty się też właśnie z tym zgodziłeś, że powiedziałeś bez przesady, nie wybudujesz sobie tego królestwa, jak on to nazwał, w cztery miesiące, to chwilowy strzał.
No to tak.
Może nie mam takiej dużej publiczności, no ale jednak pokona, pokonałem tych, co mają, nie wiem, ten pas króla, czy, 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 czy narodowy, to jakby pokonałem najlepszych we frikach, nie? Prawie. No może jeszcze nie najlepszych, ale no taki jeden z lepszych, nie?
No może, można, są różne też królestwa, no jakby to może, może tak, no może być, masz mniejsze, większe królestwo, zależy. Wszyscy zawsze gdzieś tam mają swoją bańkę, myślę. No, ja mam też swoją, on miał swoją, każdy gdzieś tam żyje w środowisku takim swoim, któremu odpowiada.
Mhm.
No, o, o, o to, O to chodzi.
Mhm. Dobra, to zobaczymy, co o Królestwie Taazy'ego sądzi nasz widz, którego mamy na linii.
Taazy, tak, lekceważy strasznie A J, z tego co zauważyłem. To, że popatrz też na to w ten sposób, że A J w ostatniej swojej walce z Błońskim i Bartmanem miał mi-, półtorej minuty przerwy pomiędzy sześcioma rundami, które przewalczył z nim, nie?
No tak, ale oni w ogóle nie wywierają presji takiej, wiesz, jakby też, byczku, ty to nie, nie, nie byłeś nigdy w klatce, nigdy nie poczułeś presji przeciwnika, moim zdaniem. No nie wiem, czy trenujesz coś, ale nie wiesz, jak to jest, jak ktoś wywołuje presję na ciebie i jak, wy, wy, jak zabierać komuś tlen.
Tak, ale wiesz, ale mi bardziej chodzi...
No razie Błoński i tym Bartman, czy jak on tam ma, nie, wy, nie wywierają na nim takiej presji, jak ja będę wywierał i to będę mu, będzie mu zabierało tlen. Oni dawali, dawali mu czas od, na odpoczynek. A J stał w miejscu, ledwo dyszał, a oni stali się na niego patrzyli. Nie ma chwili na, nie ma na chwili na odpoczynek. Do przodu i presja i lecisz. I ciśniesz z nim, nie?
Ale A J na co dzień trenuje te sporty siłowe i on też ma tlen i że nie będzie to tak łatwo rozkończyć, nie?
No, trenuję właśnie sporty siłowe. Tak, tak, trenuję sporty siłowe, ale właśnie tu to są sztuki walki, a nie sporty siłowe. Więc wchodzimy do mojego królestwa. I ja zawsze chciałem właśnie bić, ja lubię, lubiałem kasować takich dużych chłopów. No i nareszcie mam okazję bić się z takim dużym chłopem. Wiadomo, prawie jest waga, prawie moja, ale jest dużym, umieśnionym chłopem. No i pokażę, że właśnie mięśnie nie walczą. Takie, jakie, jakie on ma zbudowane przez tą na siłowni, czy tam przez yy, kalistenikę. Tylko, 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 tylko jakby siła idzie z nóg w ogóle, inne, inne jest przełożenie tych mięśni. Te mięśnie się nie przekładają na siłę ciosu, nie.
Tak, tylko że patrz, że na przykład nie wiem, czy A J może mieć, nie wiem, czy ty masz mocną siłę ciosu przez to, że ten, że popatrzysz na to w taki sposób, że Kasjusz na przykład jak walczyliście, cię trochę wyśmiał przez to, jak uderzałeś, nie? I nie, że zero presji, ale chodzi mi bardziej o to, że nie wiem, czy A J nie może mieć lepszego ciosu od ciebie.
Nie będzie miał lepszego ciosu ode mnie. Nie, nawet mnie nie draśnie. Może daleko, może mnie sięgnie, ale ja będę trzymał ładny dystans i będzie, będzie, będzie okej.
Dobrze, i
A ty byś znokautował i Błońskiego, i Bartmana, jakbyś był na miejscu?
Nie wiem, czy bym znokautował, ale ja nie mam nokautującego ciosu ogólnie. Dodaję dużo ciosów, szybkich, dużo ciosów, ale nie mam nokautującego ciosu, nie, na tym nie bazuję akurat.
Mhm.
Nie wiem, czy bym znokautował, raczej nie myślałbym o nokaucie w takiej, w takiej walce, gdzie walczę z dwoma typami, to raczej bym sobie walczył mądrze po prostu, a nie, żeby
To jest, to jest, to jest, to, to są te, to jest
Mhm.
na nokaut, nie?
To ty już wszystko wiesz w sumie.
Nie, ale właśnie, bo kurwa, albo dys, dystans czy, a, rozumiem, dystans z chwilową presją.
No i co tam, znowu uciekłeś ode mnie?
Alberto? Alberto chyba, tak?
A, to Alberto, o, widziałem Alberto.
To jest pogromca, pogromca Taazy'ego.
Pogromca tego, o, kolejny, kolejny, który by chciał mnie ustrzelić.
<laughs> Jak tam?
Albercik.
Dzwoni jeszcze? Dzwoni jeszcze w uchu?
To nie, ucho już jest zdrowe, ucho jest zdrowe. Na szczęście obeszło się bez operacji, uszko jest zdrowe, jest elegancko już.
To jestem zadowolony. Jestem zadowolony, że obeszło się bez operacji, ale będziesz musiał szykować się na drugie ucho. <laughs>
<laughs> Nie no, spokojnie, Albercik, może zawalczymy w nowym roku.
Które, które, które to ucho było?
Ale, ale drugi raz ci, drugi raz ci się udało uciec, co? Gdzie ty te jądra zgu-, gdzie ty te
Czemu uciec?
A dlaczego uciekł?
jądra zgubiłeś?
Czemu uciec? Ja, ja, ja od ciebie nie uciekam. Co ty gadasz, że ja od ciebie uciekam? Ja od nikogo nie uciekam. Z A J-em miałem już chyba wal walkę proponowaną w innej federacji szybciej niż, niż z tobą. Jakby miałem jakieś zatarcie w ogóle. No naszej walki nie doszło, no i doszło teraz, nie?
Spokojnie. Spokojnie. Ja z A J-em, wiesz co?
To ty miałeś walczyć na tej federacji i nie walczysz teraz na tej, na, na, na tej gali, to nie wiem, czy ja cię wygryzłem, czy co? Ale...
Nie, ty mnie nie wygryzłeś. Ty wygryzłeś wszystkich, mordo. Nie, nie mnie, ty wygryzłeś wszystkich, kurwa.
O, dzięki, kurwa, nareszcie, nareszcie mądrze mówisz. Nareszcie mądrze mówisz, Albert.
<laughs> A tak, a tak, a tak, a tak, a tak, a tak, wiesz, z drugiej strony to musisz być pewien, musisz wiedzieć, że jeżeli, kurwa, teraz dostaniesz bęcki od A J-a, to ze mną też ty nie masz, chłopie, co się pakować nawet, wiesz.
No ale nie dostanę będków w niego, nie no, ty, ty, ty z A J-em, ty za bardzo z A J-em. Ale nie ogólnie, yy, nie, nie, nie mów tak. Ciebie też skasuję.
<laughs> Chłopie, chłopie, spokojnie, bo ty, ty tutaj jeszcze taki jesteś napędzony, myślę, że A J tu już trochę utrze tego nosa, ale jeżeli, jeżeli nie za...
Twój brat miał mi utrzeć i se rękę połamał. I tutaj wiesz, se rękę połamał.
No, tylko widziałeś, ale widziałeś walkę braciaka z tobą, to ty byłeś w tej walce, kurwa, jak trup, chłopie, kurwa, rozjechany, jak żaba rozjechany, a, a ten, a Joseph nic nie trenował, a, jo, a Joseph nic nie, ty, ale Joseph nic nie trenował, a ty dostawałeś na łeb jak dziecko, a ten, a ty ile trenujesz czasu?
To chyba inną walkę oglądałeś, jak ja dwie rundy wygrałem. Mm. Ale z Josephem akurat chciałem pokazać dla widzów fajną walkę. Leciałem ciągle do przodu i chciałem go znokautować.
<laughs> No co, ty jak tam nic nie pokazałeś takiego, chłopie, kurwa.
Nie walczyłem z głową zbytnio akurat w tamtej walce, nie byłem tak do końca sobą.
Ja ci pokażę, ja ci pokażę fajną walkę, jak kurwa staniesz naprzeciwko mnie, jak w końcu znajdziesz te swoje jądra, żeby stanąć naprzeciwko mnie, kurwa, w oktagonie, to ja ci pokażę umiejętności, stary, bo y, widzę, że ty, kurwa, lecisz mocno, ale kurwa, jeszcze nie miałeś tego zawodnika, co trzeba.
Ale czemu ty mówisz, że ja... Czemu ty w ogóle sugerujesz, że ja ciebie uciekam i nie boję się ciebie stać?
<laughs> Ja po ciebie przyjdę, kurwa!
Gościu, ja mogę z tobą walczyć, ja by nie uciekam przed tobą, nie?
Ja po ciebie przyjdę. Chłopie, ja po ciebie przyjdę tam, kurwa, do tego studia zaraz. <laughs>
Da, <laughs> no to, to dawaj, kurde, do studia.
A jesteś gdzieś blisko?
Od Pół do treningu akurat jest.
Jestem, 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 jestem niedaleko, jestem na W C A, kurwa.
No to, to nie, no przecież jest druga strona Warszawy.
O, to W C A to tam... No W C A to nie.
Spokojnie, ale ja mam, kurwa, człowieku trzy litry, kurwa, benzyny, a co ty, kurwa, pierdolisz tam, ty, Kubercik, kurwa.
Ale to dawaj, słuchaj, weź jeszcze ze sobą Denisa Labrygę i dawajcie tu.
I za poza wędką jeszcze, kurwa, zaje, zajeźdźcie.
<laughs>
Będzie akurat, kurwa, trójka.
No co ty, kurwa, przecież chłopak będzie musiał sam do bagażnika wchodzić, kurwa, jak przyjdzie tam.
<laughs> No, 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 no.
<laughs> Grzecznie, kurwa, bez, bez tego, bez, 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 bez wysiłku fizycznego. <laughs> Nie, słuchaj, Taazy, tak, kurwa, ogólnie to ja mam nadzieję, kurwa, że ty coś pokażesz w końcu w tej walce, kurwa, takiego, wiesz, konkretnego, bo ty do tej pory to tak jakby wymęczałeś gdzieś tam coś tam, kurwa, ale tutaj z A J-em, chłopie, ale z A J-em, ty, ale wiesz, ale, ale walkę wygraj, a wiesz, z kim ja się biłem, czy nie?
Ty, ty mi tu nie ujmuj, kurwa, ty walkę wygraj jakąś, kurwa, nie będziesz mi tu ujmował, że ja nic nie pokazuję. Ty walkę, kurwa, jakąś wygraj, a nie. Nie wiem, nie pamiętam, zapomniałem.
No, no właśnie, kurwa, to ja paskubem, kurwa, jak nie wiesz i tyle, kurwa, bo wiesz,
No ale przegrywasz, wiesz, jakby to wiesz.
No ale z kim przegrałem?
Przegrałeś, przegrałeś, nie?
Z kim przegrałem, powiedz.
Ja nie pamiętam, nie pamiętam, z kim ty walczyłeś do końca nawet, nie? Myślisz, że ja cię kurwa tak śledzę?
A, no właśnie, no to, to weź se, to weź se sprawdź temat, bo jakby stanął naprzeciwko tej osoby, której, e, z którą ja się napierdalałem, a tutaj mam na myśli na przykład Pawła Tyburskiego, to byś kurwa był zmieciony, chłopie, kurwa, chwila moment, bo ten chłop to kurwa jest kowadło takie i napierdala jak się masz, kurwa.
Mm.
Więc ja z nim kurwa, ja z nim, ja z nim kontro-, słuchaj, ja z nim, ja z nim kontrol, ja z nim kontrolowałem walkę, co najlepsze, dopóki kurwa mnie nie odcięło, ale teraz ja jestem tak kurwa przygotowany na walkę w kryzysie, że cię kurwa tam zeżrę, chłopie, ja czekam na to, aż cię kurwa złapię w szczypce, kurwa, i pojadę sobą, kurwa, chłopie.
Eee, spokojnie, jest, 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 bezmyślnie leci do, do przodu. To maszyna tylko. To po nowym roku zawalczymy, po nowym roku zawalczymy. A ja wyjaśnię i po nowym roku stoczymy tą waleczkę.
Po nowym roku, po nowym roku, tak, i szykuj sobie laryngologa, żeby kurwa drugie ucho ogarniał.
<laughs> Dobra, Alberto, odpalaj te trzy litry i dawaj, czekamy na ciebie.
Tak, czekamy na ciebie też tutaj.
Bo, jeszcze, bo jeszcze chwilę pogadamy.
Dobra, trzymajcie się tam, kurwa.
Trzymaj się.
A J, jedziesz, kurwa, jedziesz z nim.
Jadę, jadę, kurwa.
<laughs> Elo.
<laughs>
Kiwnąłeś głową na tak, jak powiedział Alberto, że Tyburski wygrałby z...
Paweł, a myślę, że ma dużo lepsze umiejętności niż Piotr. Czy pomyliłem, odwróciłem bliźniaków, czy nie?
Mhm. E, znaczy Paweł ma więcej walk e, na turnieju Piotrek.
W klatce kto się teraz bił na, na turnieju? Piotrek. To Paweł uważam, że ma lepsze umiejętności i ma większy jakby taki instynkt jeszcze yy, zabójcy, nie?
Zabójca.
Może trochę lepszy jest, bo starszy brat trochę od niego lepszy jest, ale mi się wydaje, że nie, nie odskakuje aż tak dużo.
Kto więcej poświęcił, by znaleźć się tutaj w tym miejscu?
Tu.
Bo jeden i drugi ma bardzo interesującą historię. Ty, Taazy, mówiłeś, że miałeś ostatnie dwadzieścia koła na koncie, postawiłeś wszystko na jedną kartę, przeprowadziłeś się do Warszawy,
To ja, no możliwe, że ja więcej postawiłem, bo ja... Bo ja postawiłem tylko na jedną kartę ogólnie, nie? Jakby...
ale ty w sumie też, A J, pracowałeś na to, co masz teraz.
Znaczy ja życie swoje, ja swoje życie odrzuciłem, nie? Jakby całe, które do dwudziestego czwartego roku życia budowałem, to odrzuciłem wszystko, co zrobiłem i po prostu miałem dziesięć, też miałem dziesięć koła, życie, studia, jakby całe pracę jako inżynier, wszystko, po prostu zre-, zrezygnowałem i też miałem dziesięć koła, no i też wyładowałem, stwierdziłem, kupiłem kamerę, no nie?
I co, co odrzuciłeś? Hmm?
Któremu z was jest bardziej teraz, yy, znaczy łatwiej jest to wszystko docenić? Tobie, który zdobył to tak właśnie szybko teraz, czy tobie, który musiałeś dłubać, właśnie tak jak mówisz, te osiem lat?
Chyba mm, docenić, mm, chyba mu, mu mi się wydaje, bo ja tak, tak szybko to się stało w ogóle, to
Zależy już od człowieka.
A J-owi.
się, no do mnie to się tak nie dochodzi w ogóle wszystko, co się dzieje. To się tak szybko dzieje wszystko. U mnie. No A J-owi, powiedzmy A J-owi, no.
I to jest właśnie kolejna część.
Na pewno szacunek do tego myślę, że większy mam, nie?
Mhm.
Jakby do...
Panowie, kto może być większą inspiracją dla ludzi? Bo i jedna historia, i druga jest inspirująca.
No to ludzie wybierają.
Mi się wydaje, że ja bardziej się mogę ze mną utożsamić.
Tu nie mam, nie mam tutaj odwagi się spierać, bo każdy czerpie inspirację z czegoś innego.
Inaczej jak się, wy...
A jakby
jak się wycina coś, to inaczej to wygląda, jak idzie się na live ciągle się żyje, to jestem chuj prawdziwy.
masz swój target, wiesz, no jakby każdy ma swój target i każdy trafia do, do innego człowieka, no nie?
Mhm.
Więc to już ludziom jest do oceny.
A dlaczego ty w ogóle porównałeś, bo ja tego nie wyłapałem, na konferencji porównałeś A J-a do Mariusza Pudzianowskiego. O co z tym chodziło?
Taki, wiesz, duży, duży
Aura.
Aura?
chłop.
To była aura.
Aura?
Taki duży chłop, który
<laughs>
To jest aura.
wchodzi w, duży chłop, który wchodzi w sztuki walki, nie? Czyli jest duży, trenuje kulturystykę, czyli
I to, a,
No.
trenuje na siłowni, trenuje kalistenikę i ma wiesz, duże mięśnie i duży biceps, wchodzi do świata, do sztuk walki, musi trochę schudnąć, musi, muszą te mięśnie, mięśnie zejść i musi być bardziej taki dynamiczny.
Mhm.
to mi się wydaje, że to jest aura, bo ja wcale jak stanęliśmy razem, wcale nie jestem taki duży. I to, i to jest po prostu aura człowieka, nie?
No nie jest taki duży, jak mi się wydawało.
Ogólnie zmalałeś troszkę, co?
I y, na pewno, nie wiem, na pewno z sześć kilo jakby cał, całkowicie.
No.
Natomiast y, to jest psychiczne, jakby takie w głowie wyobrażenie człowieka.
Mhm.
Y, no i ja aura, no.
Dlaczego boks? Bo to ty wybrałeś tę formułę.
Tak, wybrałem to, bo uważam, że mam w tym największe szanse.
Mhm.
Y, jakie tam zdania są, jakie są fakty, nie wiem.
Bym chciał, żebyś ty właśnie u- uargumentował to, co mówiłeś, że, w, no, że to był zły wybór.
Bo moim zdaniem jakby było K jeden, to może bym wchodził z nim bardziej w bójkę, a w boksie się ustawię, dużo, ja dużo pracuję le- lewą ręką, mogę sobie ro- pracować dużo lewą ręką, mieć inną pozycję, trzymać większy dystans i będzie mu ciężej do mnie podejść.
Mhm.
A jakby była K jeden, to byłaby więcej takiej bójki i szarpaniny, a tu będzie taka bardziej boks, będzie bardziej właśnie walka na dystans, na wyczucie, wyczucie dystansu w ogóle, nie?
Mhm.
A ja mam dobre wyczucie dystansu.
Halo, halo, siemano chłopaki.
Siema.
Siema, siema. Do kogo masz pytanie, byku?
Do Taazy'ego, a konkretnie chodzi mi o to, czy jak już wyczyścisz całą dywizję freak fightów, to planowałbyś jakieś walki semi-pro albo wejść w zawodowstwo, na przykład z M M A?
Dawaj. Myślałem o tym, tym, ale to jest ciężki zawód i mi się wydaje po tych frikach bym mógł pójść w zawodowstwo, ale nie ma takich pieniędzy jak w internecie i wolałbym, jakby nawet friki się skończyły, to bardziej inwestować, nie wiem, dalej w moje streamy, albo zacząć, nie wiem, robić tego jebanego YouTube'a. W sensie on jest taki, bo YouTube bardziej taki jest dla, dla, dla dzieci, bardziej trzeba być taki ten, ale taki, bo streamy są takie naturalne, YouTube'a mi się, zacząłem teraz robić YouTube'a, ale ciężej mi się robi.
To i to, to jest właśnie.
Raczej nie żeby zawodowstwo, bo jest zbyt przejebany sport, nie? Ogólnie przegrasz trzy walki, cztery i cię ludzie skreślają, nie ma takich pieniędzy w, w sporcie niestety, że ciężko. Mam już jednak trzydzieści lat, aczkolwiek dalej to będę trenował i może w sumie jakby nie było freaku, to będę chyba walczył gdzieś, tak? Ale bardziej bym chciał się ten jeszcze w internet wkręcić i bardziej działać w internecie. A mi się wydaje, friki się nie skończą. Jak nie friki, to gdzieś indziej się będą, będzie można pobić, nie?
Mhm.
Za lepsze pieniądze niż w zawodowstwie, za takie pieniądze jeszcze i tak trzeba się poświęcić. To jest ciężki sport ogólnie, trzeba też życie poświęcić dlatego. Teraz już na tych frikach głupich poświęciłem, no, głupich frikach bez razy, gdzie
O,
O.
<laughs> w dwa miesiące poświęciłem się na tak na friki, że za, moje, moje, moje streamy zasobowałem.
dobra, kurde, o.
Yy, ale to można to połączyć. I teraz właśnie będę łączył to wszystko.
Mam przygotowany cytat. Słuchaj, z twojego wywiadu dla kanału Antyfakty. Latałem odrzutowcem, pływałem okrętami, strzelałem działami z okrętów, jeździłem czołgami, skakałem z samolotów wojskowych <laughs> ze spadochronem, ze, ze spadochronem w tandemie. Byłem podtapiany motorówkami, tego w ogóle nie kumam. I jest pytanie, czy, czy właśnie po takich rzeczach, które ty przeżyłeś, bo to się działo na przestrzeni ostatniego roku, czy walka z Tazem właśnie wzbudza w tobie jeszcze jakieś takie skrajne emocje?
No. Nie, nie.
A byłeś w szkółce przygotowany do, byłeś w szkółce do zawodowstwa w, w, w wojska?
Znaczy ja jest...
A ja byłem cztery miesiące. To jest dopiero przeżycie.
Yy, nie, nie, nie byłem, nie byłem,
Tak?
<laughs> No byłem cztery miesiące, byłem
Byłeś?
ale szacun, ale szacun.
kiedyś, kiedyś, kiedyś chciałem być wojskowy w ogóle też.
A w jakim wieku?
Chciałem być wojskowy, jak miałem lat dwadzieścia pięć.
To też nie tak, to ja już, ja już, już próbowałem, gdzieś to już internet próbowałem dłubać.
pięć lat temu gdzieś to było, nie?
No ale co, czekaj, bo co, co dokładnie odpowiedzieć?
Czy wiesz już, no.
Aha, kurczę, nie, no jakby tyle rzeczy się działo, że no nie, to jest po prostu jakby kolejna, ja jestem trochę przebodźcowany, nawet nie, no nie jestem w stanie aż tak przeżywać tej walki, bo tyle rzeczy się działo, że, yy, że to jest po prostu kolejny tydzień, nie?
Mhm. Mhm. Opowiedz o tej swojej historii z wojskiem, bo to jest ciekawe, chyba jeszcze nie mówiłeś o tym.
Bo, bo nie, nie, nie mówiłem, no ale byłem po prostu nic, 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 nic takiego ciekawego, po prostu byłem na szkółce przygotowującej do zawodowstwa.
No ale mówisz, że było ostro, tak?
A stron tak wiesz, tam cię karci, karcili, wiesz, katowali cię tak, wiesz, że tu...
Nie, to jest musztra, tam jest, wiesz, no.
No, taka wiesz, mustra taka, wiesz, że ci każą to zrobić, to i to musisz zrobić. A kapral mówi, wiesz, Mataczyński zrób to, a ja mówię, no nie, nie wiem, czy to gadać tu w wojsku w ogóle teraz, jak teraz w sprawie politycznej to, i, i, te, i te sprawy. No ja wiesz, kapral mi coś rozkazuje, ja mówię, no nie i chuj, nie?
Mhm.
No to, to nara.
Ja się nie lubię.
<laughs>
No i no i od razu, wiesz, byłem mocno tam katowany, bo wkurwiało mi to, że mi rozkazywali, nie?
To nara.
I powiedziałem, że wojsko to nie jest dla mnie, jak mi gościu, wiesz, gada, że mam zrobić to, i ja mówię, że nie i chuj. I ja go popycham i jakaś bójka z kapralem na przykład, nie?
Biłeś się z kapralem?
No, no przepychanka, ja mu liść, ja mówię, co ty kurwa, wiesz, on mi coś tu łapie, no wiesz, no tak wiesz, popchnąłem go, on mnie popchnął, zaczęliśmy się szarpać, nie?
Co ty gadasz? Zliściowałeś go? No.
No nie lubię, jak mi ktoś nie, nie, nie mi rozkazywał, co mam robić, więc wojsko, wtedy to zrozumiałem, że wojsko nie jest dla mnie. Podobało mi się całe to wojsko, wiesz, karabin, chodzę na misję do lasu gdzieś, wiesz, z ziomeczkami, wiesz, to wszystko fajne, ale ta cała, cała hierarchia jest chujowa w wojsku, nie?
Ale miałeś za to jakiś przypał czy coś? Czy się od razu wyrzucili i koniec?
Tak, no. Nie, no się wyrzucili. Ja, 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 ja powiedziałem, że sobie wypierdzielam, wypierdzielam od nich.
Aha.
Oni, że nie, to Kamil zostań, bo oni chcieli, żebym został, bo teraz...
Pobiłeś kaprala i jeszcze prosili cię, żebyś został.
Tak, bo oni, wiesz, bo, bo jak złożę, już złożyłem ślubowanie, teraz mnie będą wciągać nieraz, już mnie raz ciągnęli, nie?
No. Mhm.
Na, na przygotowującą, nie?
Okej.
I oni chcieli, żebym robił, robił tą przysięgę, bo jak zrobić przysięgę, to już, już kaplica, nie? Przysięga. I zrobiłem tę kaplicę, i zrobiłem przysięgę, nie? A jakbym sobie uciekł szybciej, to bym nie miał przysięgi i by mnie nie ciągali, nie? I oni specjalnie mnie, wiesz, chcieli, żebym ten, żebym zrobił przysięgę, no i zrobiłem przysięgę.
Okay. Fame zrobił tutaj ankietę. Jakby doszło do twojej, znaczy no już jej nie ma, ale dostałem wyniki na ucho. Jakby doszło do twojej walki z Mariuszem Pudzianowskim i słuchaj, werdykt jest taki.
Wygrywam.
pięćdziesiąt jeden procent, pięćdziesiąt jeden procent na Pudziana, ale to jest praktycznie równiutko, równiutko.
A! Tak, tak wyrównanie dali? Ach.
Ale później też ma już pięćdziesiąt lat prawie, nie?
Nie no, tak, tak. No i to już, tylko że Pudzian nie wyjdzie właśnie w boksie, wiesz, on, albo K jeden, on wyjdzie w M M A.
czterdzieści siedem? Bo on lubi łapać i rzucać.
A jak cię, a jak cię dorwie gdzieś, no to już masz lipę, to już nieważne, nie?
No tak, no to panie złapie i rzuci, no.
Nieważne jak bijesz, to jak cię Pudzian dorwie, to on już nie puści.
No ludzie piszą na czacie, że chcieliby. No ja bym też chciał.
No.
No.
Byśmy posłuchali, jak się gotuje kamień.
<laughs>
<laughs> Słuchaj, właśnie, nie uważasz, że masz trochę prościej teraz? Bo zobacz, Taazy, wiadomo, że to jest tylko dwa i pół miesiąca, ale jednak wykręcił te sześć zero. I ty sobie teraz nagle przychodzisz, tak wiesz, z boczku, pokonujesz jego, robisz mu sześć jeden
No.
Ale przestańcie dawać tą narrację, że on mnie pokonuje, bo to się nie
i wszystko zbierasz.
<laughs>
wydarzy.
<laughs>
Co? dwadzieścia procent.
On prze, przegra, przegra, przegra ze mną i jego legenda już umrze.
dwadzieścia.
Też go budują na legendę i on zrobił legendę, ile zrobił?
dwadzieścia procent.
Trzy zwycięstwa i będzie koniec już, nie?
Ale kole-, ja nie mam, ja nie mam legendy zrobionej z Freak Fightów.
Ale buduje, bo ale budują, wiesz, robią siebie zawodnika.
Nie mam. Ale ja mam przegraną już. Ja nie mam legendy.
Tak? Tak?
No ma!
Ja nie mam legendy.
Z kim przegrałeś?
Ja miałem jeden jeden na swoim turnieju, wiesz,
Bo on nie wygrał tych
A, nie wygrał,
K T.
dwóch walk. Nie,
myślałem, że wygrał.
Po werdyktem ludzi wygrałem, ale miałem jeden jeden,
nie.
Okej.
nie?
Ludzie gadają, myślałem, że wygrałeś, że tak kurwa ten.
Na punkty. Ja nie...
Dałeś radę, że ten.
Jest, jest zero, jakby jest naprawdę, wiesz, jedyna dobra rzecz z tego jest, że ja nawet jak za darmo mam coś zrobić, to
Okej.
No.
ja to, ja to zrobię najlepiej jak potrafię, nie? Że mnie nie trzeba pieniędzmi gdzieś tam przekup-, przekupywać, to nie mam nic tutaj do stracenia, no jest jakby, jest, jest to po prostu fajny challenge, no tyle.
Mhm. Mhm. Trzech. Tam miało się bić każdy z każdym.
Mhm.
Ostatnio biłeś się jeden na dwóch, można powiedzieć, i teraz bijesz się z Tazem. Taazy robi na tobie największe wrażenie z tych trzech challenge'y.
Każda osoba z osobna, to według mnie były, byli trudniejsi zawodnicy.
To był crazy, miał...
Uważasz, że byliby trudniejsi niż Dawid Załęcki i Wojtek Sobierajski?
I, i Sobierajski, tak.
Zrobiliśmy też ankietę Pudzian Taazy, no to sześćdziesiąt jeden procent jest na Pudziana.
No, czyli bardziej A J miał szansę z niż ja?
Także widzisz? Bardziej A J.
Może, może, bo może by już by cię tak zdusił, bo to też siła uderzenia już by się odbijało to, nie? On to by, wiesz, dłonią by sobie tak zrobił. Ja nie wiem, czy tam przez to ciało byś się przebił już w ogóle tymi uderzeniami, nie?
Mhm. Ty, Taazy, powiedziałeś dla ciebie, że dla ciebie, dla A J'a, ta walka to jest challenge, a dla ciebie to żadne wyzwanie. Naprawdę aż tak nisko oceniasz, bo ty nawet mówisz, że słabiej niż z Don Kasjo, słabiej niż z Tyburskim, a z Don Kasjo przecież biłeś się w dużych rękawicach, więc tam szansa na knockout no była znikoma, tak?
Mm, no, no to... Tak, no to wiesz, to, to nie wygrywa ten, kto nokautuje, tylko wygrywa ten, kto wygrywa na punkty albo po prostu wygra walkę.
Mhm.
No, Don Kasjo ma większe doświadczenie i większy przegląd, przegląd w walce i większe doświadczenie ma na pewno niż A J. No A J nie ma dużego doświadczenia w walkach, ile ma? Trzy walki? A wiesz, a, a trzy.
Trzy.
No a Kasjo miał przykus z amatorskich siedemdziesiąt. Takie amatorskie walki nawet z dwadzieścia, trzydzieści to jest dużo, to dużo cię uczy.
Ale gdzieś masz blokadę, no gdzieś to jakby w każdej, w każdej, w każdej dziedzinie jest tak, że robisz coś, robisz i przestajesz się rozwijać. Później się liczy to, wiecie, jakby ja, to właśnie ta inteligencja nawet nie I Q fighterskie, a sportowe.
No, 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 no trochę się tak, no...
Jak ja jestem, ja jestem gościem, który szybko chłonie, nie?
No to tak, no to jesteś, jesteś tym sportowcem.
Szybko się uczy. To jest też inna rzecz, że Kasjusz wcale aż tak sto procent serca w to nie wkłada.
No tak, bardziej się może przykładasz, no, no tak, bardziej się teraz przykładasz do tych treningów.
To jest dla niego biznes, kasa. Więc ludzie tak, no ludzie gdzieś tam sobie stopują, trzymają jakiś poziom i się nie rozwijają. No ja przeszedłem na pierwsze zajęcia z boksu kiedyś tam, trzy lata temu, to dostałem od razu po ryju od dziewczyny, nie? I, i mnie, nie mogłem podejść do niej, jakby kompletnie się nie biłem, nie?
Mhm.
Także to się zmienia. Jest to, wiesz, właśnie to jest to, że sportowcy bardzo szybko się uczą, nie?
Mhm.
Nowych rzeczy.
Słuchajcie, no niestety Alberto i jego trzy litry nie zdążyły tutaj dojechać.
Nie dojechało.
Na koniec to, co lubię najbardziej, zapraszam was do Face to Face. Bliżutko. Słuchajcie, to już za dwanaście dni Taazy kontra A J na łódzkiej Atlas Arenie. Kupujcie bilety fame M M A kropka T V. Bądźcie tam z nami na żywo, bo myślę, że nawet dla tego jednego pojedynku warto będzie przyjść. Panowie, jakieś ostatnie słowa do siebie?
Co to powiesz? A J?
Do ostatniego dnia będę to I Q fighterskie boostował, ile się da, ile się da.
Będzie dek deklasacja, deklasacja będzie.
I o to...
Deklasacja będzie.
Dawaj, dawaj jeszcze.
Deklasacja.
Dawaj, dawaj.
Panowie, panowie i boxing position. Także przypominam wam, kupujcie bilety fame M M A kropka T V, a my już jutro widzimy się na Cage'u. Także zapraszam was serdecznie i dobrej nocy, widzowie.